A dzisiaj w miasteczku Wilanów nowa realizacja. Za chwilę zobaczycie, jak Państwo zaaranżowali sobie pokój i jakie funkcje on spełnił, będąc niewielką powierzchnią. Zobaczycie, ile funkcji zyskał ten pokój.
A więc, proszę Państwa, na małej przestrzeni firma Transforms była w stanie dla mnie właśnie w miasteczku Wilanów zrobić w jednym pokoju łóżko wypadające ze ściany, garderobę na moje torebki, jak również w czasie dnia biuro. Jestem przeszczęśliwa, dziękuję, rekomenduję.